Cześć, z tej strony Radek, zapraszam na 18. odcinek raportu z Limanowskiego. Sezon 2022-2023 przeszedł do historii. Oczywiście były to rozgrywki historyczne dla Rakowa Częstochowa, który zdobył Mistrzostwo Polski. No i teraz czas na letnią przerwę, czyli mnóstwo spekulacji transferowych oraz innych informacji o przygotowaniach, o sparingach, o oczywiście tym wszystkim, co dzieje się w klubach. I dzisiaj taki troszkę inny odcinek, bo ja odniosę się do Waszych opinii w komentarzach pod ostatnim filmem. Zadam Wam też kilka pytań na temat tego, co dzieje się aktualnie na Limanowskiego, jeżeli chodzi o ruchy transferowe i nie tylko. No a później jeszcze odniosę się do transferów, jakie mają miejsce w Rakowie i do spekulacji dziennikarzy, którzy również swoje informacje za pośrednictwem Twittera przekazują. No nie tylko Twittera. Jednocześnie, jeżeli w pewnym momencie głos mi wysiądzie, to chciałbym Was za to serdecznie przeprosić. Od kilku dni zmagam się z mocnym bólem gardła i stąd też odcinek w sobotę, a nie w czwartek. Natomiast no, chciałbym już powrócić do tych czwartkowych odcinków. Oczywiście też chciałbym na chwilkę zajrzeć do Akademii Raków, która powoli kończy swój sezon. Zobaczymy, jak radzą sobie młodzi zawodnicy, ale mam nadzieję, że to już bez komplikacji w przyszłym tygodniu. To teraz zapraszam Was najpierw na opinie Wasze w komentarzach, a później jeszcze na kilka podsumowań transferowych. I zaczynamy od właśnie Waszych opinii w komentarzach pod ostatnim filmem. Mateusz Nowak pisze: jak Vladan dostaje piłkę od obrońcy i czeka do ostatniego momentu, żeby wybić, to mam palpitację serca. Zgadzam się z tą opinią. Nawet kilkukrotnie w raportach z Limanowskiego mówiłem, że Vladan był bardzo elektryczny podczas właśnie takich zagrań. Pytałem się, czy nie powinien dostawać jakiejś nagrody od firmy Tauron.
Wiem, że to jest zalecenie od trenera, żeby akcję rozgrywać przez linię obrony, żeby wyciągać tych zawodników, żeby zrobiło się więcej miejsca później w następnych tercjach boiska, ale faktycznie kilkukrotnie w tym sezonie Vladan Kovačević no, zagrał już tak na granicy błędu. Ostatecznie chyba tak większych baboli, które skutkowałyby bramkami dla przeciwnika, nie popełnił, natomiast faktycznie palpitacji serca osoby niektóre, które kibicują Rakowa w takich sytuacjach w tym sezonie mogły dostać. MVP sezonu tutaj większość osób typowała Frana Tudora i faktycznie Fran zasłużenie powinien być najlepszym zawodnikiem Rakowa w ubiegłej kampanii. Wydaje mi się, że to był zawodnik, który najrówniej grał, bo niektórzy, jak choćby Koczergin, mieli jakieś wahania formy i jeszcze ktoś pisał, już nie tutaj, ale chyba jeszcze pod 16 odcinkiem Vladan Kovačević, bo miał najwięcej czystych kąt. No tutaj wydaje mi się, że jednak to też była duża zasługa obrony Rakowa, natomiast no, trzeba, tak jak Maciek Wąsowski powiedział, trzeba pamiętać, do jakiej gry nas Vladan przyzwyczaił w poprzednim sezonie, w pucharach i nie tylko, i stąd oczekiwaliśmy od Vladana bardzo wysokiej formy. Natomiast co do Frana Tudora, to chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz. A po tej czerwonej kartce z Wartą Poznań, którą dostał, później dostał trzy mecze kary, później się chyba skończyło to dwoma meczami, czy jednym, już nie, nieważne. W każdym razie po tym zagraniu było kilka meczów z rzędu, kiedy Fran zmienił się o 180 stopni, jeżeli chodzi o jego prowokację czy jakieś agresję i można powiedzieć, że troszkę spokorniał, bał się, żeby nie dostać kolejnych kartek. No naprawdę już wtedy zachowywał się bardzo odpowiedzialny, do tego oczywiście bardzo dobra gra, czy to na wahadle, czy jako półprawy obrońca w tej trójce defensywnej, jaką gra Raków. Także wydaje mi się, że większość waszych Waszych opinii odnośnie tego, dla kogo MVP jest słuszna. Fran Tudor powinien być najlepszym zawodnikiem Rakowa w sezonie, który już minął. Andrzej Jędrzejewski jeszcze pisze, że sztuczne ognie trwały jeszcze w latach 2000. Tutaj mowa o mojej rozmowie z Maćkiem Wąsowskim, gdzie na koniec mówiłem, że był festiwal sztucznych ogni w Olsztynie w latach 90. Wiem, że później, że były w 98 roku, był jeszcze pokaz sztucznych ogni w Olsztynie. W 2000 już nie wiem, czy nie był na lotnisku w Rudnikach pod Częstochową. Warto sprawdzić, naprawdę był to bardzo fajny festiwal. To już jest temat nie piłkarski, ale dla osób interesujących się Jurą Krakowsko-Częstochowską, Częstochową, to naprawdę może być ciekawe do sprawdzenia. Może jakieś filmiki na YouTubie są, także można poszperać. Ten festiwal był bardzo ciekawy. Kops pisze, moim zdaniem Raków teraz musi stworzyć potężną jedenastkę. Według mnie Raków teraz w tym sezonie powinien stworzyć potężną ponad 22, dwie potężne jedenastki, bo przypomnijmy sobie, że Raków będzie grał na kilku frontach. Liga, Puchary oraz Puchar Polski, dlatego wydaje mi się, że tutaj potężna jedenastka i potężna ławka rezerwowych plus jeszcze zawodnicy z szerokiego składu. Tutaj Raków musi mieć zmienników, którzy również będą gwarantowali jakąś wysokie umiejętności, które pozwolą do tego, żeby móc rotować skutecznie składem i zawodnikami w kontekście gry w pucharach i w Pucharze Polski. Kolejny komentarz, RB95, tutaj MVP Fran Tudor, to wiadomo. Jeżeli Raków sprzeda bramkarza, to zapewne ktoś przyjdzie do Rakowa za Vladana do rywalizacji z Trelowskim. Pojawiły się informacje, że Trelu idzie gdzieś, może iść gdzieś na wypożyczenie i to nie byłaby głupia opcja, ponieważ ten zawodnik potrzebuje chyba jeszcze jednego sezonu takiego, w którym by grał w lidze i by rozgrywał więcej spotkań niż tylko w Pucharze Polski, dlatego wypożyczenie Trelowskiego jest jak najbardziej chyba słuszną decyzją. Jeżeli Vladan przyjdzie, to podobno ma za niego do Rakowa przyjść jakiś bardzo dobry bramkarz, ale to No bo musi przyjść jakiś bardzo dobry zawodnik, no bo w sumie bardzo dobry zawodnik za bardzo dobrego zawodnika, to tutaj chyba wszyscy się zgadzamy. Danuta Bogdańska, Kacper Trelowski nie dał się pokonać, bo defensywa robiła więcej za niego. Owszem, defensywa robiła bardzo dużo, nie dopuszczała do większości sytuacji, no ale tak jak w przypadku Vladana, zero z tyłu to zawsze zero z tyłu, nie umniejszajmy Trelowskiemu tego, że nie puścił żadnego gola w rozgrywkach Pucharu Polski oprócz konkursu rzutów karnych. Tak samo ja też tutaj mówiłem o Vladanie, że to też zasługa defensywy, natomiast no, trzeba oddać Vladanowi, że miał najwięcej tych czystych kąt, no i trzeba też Trelowskiemu oddać to samo. Tomasz, musisz koniecznie poprawić poziom dźwięku z mikrofonu, u Ciebie cicho, a u gości głośno, jak dla mnie zbyt duża różnica. Faktycznie w ostatnim odcinku, nie tylko w ostatnim odcinku były takie różnice. Mam nadzieję, że to już za nami. Teraz jak nagrywam ten odcinek, patrzę, że poziom dźwięku u mnie jest znacznie wyższy. To troszkę problem tego mikrofonu. Mam jeszcze drugi, który będę chciał przetestować. Na razie jeszcze ten odcinek na pewno na tym mikrofonie, ale dziękuję, słuszna uwaga techniczna, to dopiero 18 odcinek, więc cały czas uczę się vlogowania. Mam nadzieję, że będzie lepiej i tych problemów technicznych, które pojawiają się jeszcze za często, bo było kilka takich wpadek. Mam nadzieję, że wszystko już przed nowym sezonem zostanie rozwiązane, już nie będzie tych problemów technicznych, ale oczywiście każda dobra sugestia jest mile widziana, jeżeli chodzi o sprawy techniczne, ale i merytoryczne. Adam pisze, czy Pietrzak z Lechii za Kuna w Rakowie to dobra opcja. I tutaj odpowiedzi: Konrad byłby lepszy. Jan Kowalski pisze, że nie, jako zmiennik super opcja, doświadczony gość za darmo. Nam trzeba wzmocnienia, nie uzupełnień. No i oczywiście Kops pisze, że Kun idzie do Legii, bo tam ktoś odpowiedział, że jako zmiennik to nie. Myślę, że tutaj opcja Conrado oraz opcja Pestki będzie lepsza niż Rafał Pietrzak, natomiast tutaj myślę, że ten sezon pokazał, że trzeba nam minimum dwóch dobrych lewych wahadłowych do rywalizacji, więc Więc przyjście Pestki oraz Konrado byłoby już optymalne. Czy mamy jeszcze jakieś komentarze? Mistrzem została Sparta, nie Slavia. Faktycznie, przepraszam za pomyłkę. To tyle z Waszych komentarzy. Teraz druga część materiału, a więc troszkę o transferach, ale też troszkę pytań o Wasze opinie. To zaczynamy też, tutaj będę troszkę posiłkował się 90 minut, żeby nie zapomnieć o jakimś zawodniku. Najpierw zacznijmy od tych, którzy już na pewno odeszli, a więc Patryk Kun, Legia Warszawa, Sebastian Musiolik, jeszcze nie wiadomo gdzie, ale on już na pewno został pożegnany, skończył się Sebastianowi kontrakt. Na razie kończy się kontrakt również Tomaszowi Petraszkowi. On na razie na wakacjach, więc wydaje mi się, że jeżeli ma przedłużyć kontrakt, to ze względów marketingowych ta informacja zostanie przekazana w momencie, kiedy wróci z wakacji, to trzeba zdjęcia zrobić, jakiś filmik krótki nagrać, więc myślę, że jeżeli Peti ma zostać w klubie, to każdy kolejny dzień przybliża do tego, aby jednak pozostał. Tutaj pojawiła się informacja, że zainteresowany jest Trabzonspor. Te kluby z Turcji trzeba na nie uważać, natomiast no, Peti chyba też w Turcji odpoczywa, bo widziałem zdjęcie, że pije czaj w tych takich tureckich specyficznych szklankach arabskich, może nie tureckich. No więc Turcja by mu służyła. I tak się wydaje, Turcja, Raków albo być może powrót do jego ojczyzny, a więc do Czech, aby zagrać w silnym klubie w europejskich pucharach. Tutaj pojawiło się również mowa o wypożyczeniu Kacpra Trelowskiego, o tym już wcześniej mówiłem. Natomiast transferów przychodzących Maxim Dominguez został w piątek potwierdzony przez Raków, zostanie piłkarzem naszego klubu oficjalnie od 1 lipca. Wzmocnienie rywalizacji w środku pola i myślę, że tutaj ten temat środka pola byłby załatwiony pod warunkiem, że żaden z zawodników Rakowa z tych pozycji 6-8 nie odejdzie, a wiemy, że czy Giannis Papanikolaou to łakomy kąsek dla klubów greckich, natomiast Benem Ledermanem też już mogą się interesować kluby zachodnie.
Dawid Drachal, piłkarz, który już wydaje się jest podpisany, wrzucił też na swojego bodajże Instagrama zdjęcie, które sugeruje, że niedługo wszystko będzie jasne. No i tutaj kwota około 650 tysięcy euro, nie wiem, czy to już z bonusami, czy bez bonusów. W każdym razie to tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie spekulacje dotyczące tego, że Raków zaciska pasa. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że to jest zawodnik, który jeżeli utrzyma formę, zawsze jest takie ryzyko, że może coś się niedobrego stać, odpukać w niemalowane, to może ta kariera nie potoczyć się zgodnie z planem. Natomiast jest to piłkarz, którego Raków pewnie rozpatruje w kontekście transferu gotówkowego na zachód za 2-3 sezony i to za już bardzo duże kwoty. Pojawiła się w tym tygodniu informacja również, że znowu Raków chce Erika Exposito. Wydaje mi się, że no, cały czas jest to zawodnik, który niekoniecznie by gwarantował Rakowowi taką ilość bramek, jakiej oczekujemy, aczkolwiek no, jeżeli działacze i trenerzy widzą coś ekstra w tym zawodniku, a oni widzą na pewno więcej ode mnie, bo to są specjaliści od właśnie piłki nożnej, a ja nie jestem już takim specjalistą, no to <clears throat> przepraszam bardzo, no to oni mają prawo pozyskać i stworzyć skład, jaki chcą, a będą później z tego rozliczani, więc tutaj można powiedzieć, że ich decyzja. Camilo Mena z Jagiellonii ostatnio wypożyczony, to też ciekawa opcja, o tym zawodniku za wiele może nie mogę powiedzieć, ale patrząc na komentarze osób, które znają się bardziej, uważają, że to byłoby bardzo ciekawe wzmocnienie. Podobno Kamil Pestka jest też już dogadany z Rakowem Częstochowa, także tutaj na pewno ciekawa opcja, aczkolwiek ten zawodnik już dwukrotnie doznał bardzo ciężkich kontuzji, więc troszkę martwi jego zdrowie. Natomiast taka śmieszna informacja, historyjka, że z moim bratem, kibicem Cracovii, rozmawiałem kilka dni temu i mówiliśmy, że Pestka by się nadawał do Rakowa, a dzień później informacja, że Pestka jest praktycznie z nami dogadany. Miał również podobną propozycję z Lecha Poznań.
Ale tak jak w przypadku Mateusza Wdowiaka, prawdopodobnie ten piłkarz będzie zawodnikiem Rakowa od przyszłego sezonu. Pojawiła się też informacja, że Dejan Sorescu dostanie szansę ponowną w Rakowie. Uważam, że to jest bardzo dobra informacja, ponieważ ten zawodnik może dość chaotyczny, ale pomagał Rakowowi w kilku meczach bardzo wydatnie. Strzelił bramkę bardzo ładną na Zagłębiu Lubin, sprokurował bodajże karnego z Koroną Kielce, kiedy wygraliśmy 1-0, więc wydaje mi się, że ten zawodnik jeszcze powinien szansę w Rakowie dostać. Oby tak było, ponieważ no jak mówimy, wszyscy, Raków musi mieć bardzo szeroką kadrę, bardzo mocną kadrę, a Sorescu wydaje się, że pewien poziom piłkarski prezentuje. Oczywiście jest też Łukasz Zwoliński, kolejny transfer już przyklepany, no ale o tym zawodniku już rozmawialiśmy z Maciejem Wąsowskim w ostatnim programie. Stąd też teraz do Was na koniec pytania ode mnie, jakich zawodników byście widzieli jeszcze w Rakowie, na jakich pozycjach potrzebujemy wzmocnień. Oczywiście tutaj pojawiła się informacja, że Raków chce bardzo dobrego zawodnika z Francji, wybaczcie, nie pamiętam teraz nazwiska. I oprócz tej dziewiątki, gdzie potrzebujemy wzmocnień, a jeżeli na dziewiątkę, to kogo byście jeszcze widzieli, czy ta trójka zawodników, czyli Gutkowski, Piasecki i Zwoliński wystarczy, czy może widzicie jeszcze jakiegoś zawodnika, co sądzicie o transferze Erika Exposito? Druga jeszcze kwestia, o którą miałem się zapytać, czyli o te transfery, kogo widzicie i jak oceniacie dotychczasowe transfery, a więc Łukasza Zwolińskiego, Maksima Domingueza. Pewnie w międzyczasie zostanie potwierdzony Dawid Drachal, być może Kamil Pestka, więc prosiłbym Was też o ocenę dotychczasowych ruchów transferowych i tych przyszłych, kogo byście ewentualnie widzieli w Rakowie i na jakich pozycjach. To wszystko w tym tygodniu, w tym 18. odcinku raportu z Limanowskiego. Jeszcze raz przepraszam za opóźnienie.
Jak pewnie widzicie troszkę i słyszycie, troszkę te problemy chorobowe jeszcze mi dokuczają. Tak jak powiedziałem na początku, również w przyszłym tygodniu chciałbym poruszyć temat z Akademii, może porozmawiać z jakimś gościem właśnie z Akademii, być może z samym dyrektorem, ale to jeszcze zobaczymy i mam nadzieję, że wszystko już bez problemów będzie puszczone w czwartek. Dziękuję Wam za dzisiaj. Oczywiście przypominam o tym, żebyście dawali łapki w górze, komentowali, ponieważ wrócę do Waszych komentarzy w przyszłym tygodniu. No i oczywiście do subskrypcji kanału Sport od Kuchni. Mam nadzieję, że widzimy się już w czwartek, zgodnie z planem za tydzień. Na razie dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia, cześć.